serwer.
Moje ciało i inne
Żeby to nie był ocean, proszę, nie ocean.
teorie.
A później będę wiedzieć, później będę wiedzieć, co wrzucić do tuby. Proszę, nie ocean.
Wątek. Może później dziesiątego października
A dlaczego mu wywaliły ten T N T?
Niepokojącą układankę.
T N T, ty jak to wolno działa.
Tak
Ja wolę i ty, ja tu widzę wszystkie normalnie.
Tepnij.
Dobra, nie wracam, bo to nie ma sensu. O lol. Ma, minimapa się psuje na B P.
Ej, chodź na jakiś inny serwer.
T P. Czekaj, tu to jest...
Ale ja mam takie lagi, że ty mnie nie tepniesz.
No ja się do ciebie tepam.
Aha. To tym bardziej.
To dalej eksploduje. <laughs> Romek.
Niezwykła historia w tym rodzaju.
I pyk! I lecimy dalej, rozwalamy serwa. <laughs> I dalej. To T N T. Jakie to tu się stanęło? Ty!
Dobra, ja wychodzę.
Czemu?
Nie chce mi się.
Na Pixel Dropa wbijaj. Cy!
No chodź na Pixel.
<laughs>
Chodź, chodź na Pixel.
Ja wolę. Gdzie? Zaraz idę tam. <laughs> Coś. Robek, dobrze, że wyszedłeś. Mam tylko siedemnaście F P S na moim kompie.
Historię możemy napiszcie w komentarzach na dole. Napiszcie również w komentarzach swoją teorię na temat tego dziwnego.
Ja wolę, jakie są lagi. <laughs>
Ty, ten, ten twój ten koleżka, ta cebula włączyła białą listę.
Co? Tak, musisz jeszcze raz.
Białą.
<laughs> Jo!
Co wy tam robicie na tym serwerze?
A później będę miał ci wyświetlenia. Co się tu odwala?
Ej, chodź tam. Ty to nagrywasz?
No. I cy... <laughs> Kolejna. Bum. Boom. Będą wyświetlenia na YouTubie.
Ale lagi.
Boom. Mam pomysł, powiększę tego fila. Czekaj, zrobię go gdzieś niżej. Fil. Nie, fil nie działa nawet. No lol, co ja zrobiłem z tym serwerem? <laughs> I to będzie tak w nieskończoność wybuchać teraz.
A jak ty ten zdobyłeś opa?
Poprosiłem go.
O kurde, Minecraft brak odpowiedzi, ale dobra.
I pyk, kolejne T N T. I cyk, i lecimy, i pan juch, kurde. <laughs> I kolejne.
Chodź na Pixel Dropa.
I eksplodują. R I P komputer. R I P, czekaj, partikle wyłączę, bo, bo mi działa, bo mi laguje kompa. Partikle. E, jakość. Gdzie są animacje? Dobra, ja chcę T N T wyłączyć. Co to jest za gówno? Jezu Chryste, jak się osrałem.
Co się u mnie dzieje? Patrz, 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 patrz na co się u mnie dzieje normalnie.
O! Cyk! Kolejne T N T. Ile masz F P S-ów?
czterdzieści jeden.
Kolejne! O! A ja rozpieprzam serwer. Tak się rozpieprza serwer, nie jakimiś botami. To rozwala serwer.
Ty, co tu jest? Patrz jaka beka.
Co to jest kopalnia?
Ty no, idę tam, idę tam. Czekaj. Idę. Nie. Nie.
Cicho, wszystko.
O kurde, wypadłem poza świat.
LOL! Ja nie mogę nawet komend wpisywać już.
Dobra, ukośnik huby.
Gości chłop na Aternosie. Jaka tu demolka powstała, co?
Dobra, ej. Chodź, chodź na inny serwer.
I pyk, i kolejny. I cyk. Jaka rozwała. No ja bol, o tak. O tak, R I P komputer. R I P komputer. Kaja serwer nie istnieje.
Na Pixel Dropie są trzy osoby.
No Kaja serwer już nie istnieje.
Nie mam ja.
Rower Kaja serwer nie istnieje już.
No to ja, to ja go usuwam. Już go nie ma.
I cyk, i kolejne, o ta dwadzieścia F P S-ów. O, to lubię, oho.
Chodź na M C gry.
I zaraz. Co?
Dobra, jestem na C G.
Patrz.
Coś, o kurde.
Żadny klatek.
Dobra. Dobra, chodź.
Czego eksplodować przestało. LOL, nie eksploduje już aż takie lagi. LOL, dźwigni nie mogę przesunąć. LOL. O, jeszcze wiem.
A co to Kajtek chciał, żeby tyle T N T wybuchło?
Nie, on chciał boty sprawdzać, a ja mu <laughs> T N T postawiłem. Bo już pisałem, będzie boom. Już chyba z trzydzieści czterdzieści tysięcy zadetonowałem, detonowałem tego T N T.
Powaliło cię. Przecież chłopakowi komputer byś zniszczył.
Jak ja to T N T mogę jeszcze niektóre niszczyć, ale już niektórych nie mogę.
Dobra, chodź na M C gry.
Okej. Tak do survivalu tylko by lagów nie było. Tak, tak. Tak, tam się nie było T N T, to tam się T N T aż pojawia, takie lagi są.
Enderman. Ale wysoki. No. I chodź na Bedwarsy.
Okej. Tak! Okej. <laughs> Nigdy nie było łatwo. To się mówi, weź spraw to. To, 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 to. Wyłączę nagrywanie. Mój komputer wybuchł.